A bo wy jeszcze bierzecie?
No to oni mogą wsadzić.
Ile to? O mój Boże.
To niech oni wsadzą.
<laughs> Nie, to ja też wsadzę.
Co ty pierdolisz?
Kurwa, wszyscy wsadzali, ja pierdolę.
Tylko komu? Będziemy losować, co kostką?
Nie do góry. Nie tak. Nie, nie, nie. Ratuj to, no pomocy.
No co tu ratować? Przecież to już jest 1000 warte.
Dobra, no lepszy tysiąc niż... Ej.
Nie, 8.
W dupę wszystko. No nie rób tak.
No kurwa, co ty robisz? Ale tabuję, nie?
Staminę weź, ktoś.
To jest tego, Kuby.
Pikl.
To ty jeszcze czapkę założysz, Michał, i kurwa już będziesz prawilnym Żydem tym wąsem.
Co?
Wszystko kurwa kradniesz. Już to trzymał w łapie. Czaisz to?
Ale ja ci to chciałem dać.
No bo ci dał.
Aha, no na pewno tak mówią. A później salam alejkum, kurwa.
To idziemy ją zanieść od razu, nie?
No.
Salam alejkum.
Co się nie
Nie wiem, czy się nie zniszczyło. Przypadkiem.
Nie wiem.
Chyba nie.
No coś mało tego jest, 12 tysięcy? <laughs>
<laughs> Nie.
Tak.
Nie.
Tak, wypadł na dół. Jebnąłeś go wózkiem i się podturlał.